Boże kochany, serce normalnie pod gardlem. Moim zdaniem 50 na 50. Albo wejdziemy, albo nie wejdziemy. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam z rezerwatu przyrody Kuski. Ponieważ rezerwat ów jest na naszej drodze do nowego kraju. Do kraju, który sąsiaduje z Polską. Do kraju, który sąsiaduje, styka się z Podlasiem. do kraju, do którego nigdy de facto nie miałem okazji. Nie wiem, no jakoś się tak zdarzyło, że wszystkie kraje wokół zwiedziłem, a tego kraju nawet nie, nie liznąłem, nie dotknąłem, pomimo że jest on najbliższy memu w sercu. Dlaczego mówię sercu? Ponieważ prawdopodobnie. Część mojej rodziny pochodzi właśnie z Białorusi. Kolejny powód, dla którego tutaj jesteśmy, to Rzeka Bóg. Rzeka Bóg leży w rezerwacie Kuski, a jej może bardziej odcinek. Rzeka Bóg ciągnie się na 770 km. No, ktoś uszczypliwy może powiedzieć kierowniku: 772. No i dobrze. I Rzeka Bóg to czwarta co do wielkości rzeka. W Polsce. Naszym partnerem podróży jest dzisiaj Haneczka. Dzień dobry, Haneczko. Dzień dobry. Hania będzie czuwała nad tak zwanym bezpieczeństwem podróży. Zrzucamy, aaa! Nie, nie, nie leć, Nie, nie, nie leć, nie nie, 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 świruj. Lecie. Szanowni Państwo, więc wszem i wobec oświadczam, że ja, kierownik, i Hanna, szefowa, lecimy na Białoruś. Na Białoruś. Zaczymy, czy nas wpuszczą. Zobaczymy, czy nas wpuszczą z afgańską, z taczycką, No, stadżycką to w sumie może przychylniej, ale z afgańską pieczątką i z tymi innymi pieczątkami. Może być ciekawie. Może być ciekawie. Pierwsze testy ogólnie ucieczka przed yy, policją białoruską. Hania ma naprawdę bardzo ładne tempo. Pierwsze przygotowanie już za nami. Fantastycznie, Haniu! <laughs> Szanowni widzowie, stali. I nowi. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić. malutku tutaj na lewo patrz. Żeby zostawić. Boże kochany, serce normalnie pod gardlem. Żeby zostawić łapeczkę, komentarz i, i rzecz jasna, moi drodzy, poczta sandałowa czyli nic innego jak podanie odcinka dalej. Ja się boję. Hania Matko, wieś malutku. Toć my musimy dojechać na Białoruś, pierwszy, pierwszy raz nasz. Jado i jado. Plan, moi drodzy, jest prosty. Jedziemy swoim autkiem z Białego Stoku na Terespol. W Terespolu zostawiamy autko, nie zdradzamy gdzie i już stamtąd ruszamy pieszo i autostopem i wszystkim, co się nadarzy, nawet łosiami, jeleniami, kuropatwami na Białoruś. Pozdrawiamy widzów z Sarnak. Moi drodzy, na trasie widać dużo sprzętu militarnego. Nie będę tego kręcić, żeby nie pomagać wywiadowi niepolskiemu. Jak się zastanowimy głębiej, no to niestety takie ujęcia mogłyby naszemu krajowi zaszkodzić, a tego nie chcemy. Prawda? Ale przyznam szczerze, że im bliżej granicy, tym więcej tych sprzętów widać. One po prostu się wtapiają naturalnie w Cały, całe otoczenie. A po drugiej stronie granicy jest to nielegalne, więc ja, jako strażnik bezpieczeństwa naszego, będę czujnym okiem cały czas patrzeć. To prawda. No niestety, podróż, tak jak wspominałem, z kamerą zmienia podróż. No i w wielu przypadkach sprawia, że ta podróż staje się niebezpieczna. Szybka przebitka z Janowa Podlaskiego, gdzie znajduje się stadnina koni arabskich. Byliśmy tutaj z haneczką, teraz nie zajeżdżamy. Lecimy na Białoruś i tam może być dużo pertur perturbacji. Teraz można jechać bez mapy. Załadowane w białoruskie auto produktami z Polszy. Wraca na Białoruś Pampersy z Niemiec, ewidentnie Pampersy z Niemiec? Pampersy podobno się z Niemiec bierze A... Nie wiem, ale tak słyszałam To i proszki wzięli No Szanowni Państwo, pozdrawiam z Terespola A z Terespola to już rzut beretem Na granicę białoruską Proszę trzymać kciuki A Wraz z Hanią podejmujemy tęże wyprawę W pełni świadomie Proszę Was, abyście nie powtarzali Tego co my robimy Na wszelki wypadek I trzymajcie kciuki, bo to jest najważniejsze Próbujemy, jedziemy, przedzieramy się. Chciałbym również pozdrowić serdecznie wszystkich widzów z Terespola i z Okolic. Moi drodzy, kłaniam się nisko. Cieszę się, że mogę chodzić po Waszych lokalnych chodnikach swoim sandałem. Ciekawostka, nie można wwozić cytrusów na Białoruś. No i akurat mieliśmy w domu cytrynę i pomarańcz. Jest spoko? Spoko. O kurcze, lejemy do wody. Lepiej lejemy do wody. Nie wiadomo, co tam może nas spotkać. Trzeba być zaopatrzonym. Moi drodzy, granica polsko-białoruska. Kręcę z odległości. Niech, jak będziemy podchodzić, to już wyłączę kamerę, żeby nie napykać sobie już na wstępie problemów. Hania. Czy mogą Cię zapytać, czy masz jakieś ogólnie, dzięki Paweł? Czy masz jakieś ogólnie obawy, bo widzowie na bank chcą zapytać, ale nie mają możliwości. Czy są obawy? Czy obaw nie ma, tylko po prostu moim zdaniem 50 na 50, albo wejdziemy, albo nie wejdziemy. A jak wejdziemy? Czy to będzie trwać długo czy krótko? Nie, to już będzie miło i przyjemnie. No. To jest krew. Moi drodzy, chwilowa przerwa. A tutaj parkingi. Jeszcze za czasów świetności, otwartości granicy polsko-białoruskiej, no to myślę, że robili dobre pieniążki. Chociaż to, o tir 100 metrów, dobra, myślałem, że cena jest pokazana, ale nie chcą się chwalić ceną. Myślę, że ta granica wciąż dobrze się ma w miarę w odniesieniu do innych. Dlaczego? Ponieważ tylko ta w Terosolu jest włączona. Moi drodzy. Jesteśmy w Białorusi. Dojechaliśmy. Dojechaliśmy, ale Hanna, czekaj, sprawdzę tylko. Uwaga, sprawdzam. 16:41 to zeszło nam. Uwaga, 3, godzin? 3, 3 godziny. 3 godziny. No, no. taki szachermacher zrobiliśmy, że wyszło bardzo, powiedziałbym bardzo szybko i dynamicznie, ale trafiliśmy też na ciekawych takich Białorusinów pochodzących z Białego Stoku, którzy pracują, znaczy pochodzą, pracują w Białym Stoku i którzy nas zabrali. Jeśli oglądacie, to serdecznie pozdrawiamy. Bardzo mi ludzie. Bardzo mili ludzie podwieźli nas tutaj do Brześcia i wyobraźcie sobie, że gość wziął mój telefon, ani telefon po stronie Białoruskiej. Czy wziął nas na osobne spotkania? Na osobne ze spotkania. I teraz uwaga: coś, co zdarzyło się przez 11 lat mojego podróżowania po raz pierwszy, wpisał w Androidzie jakieś tam kody. Kody mu wyskoczyły. Tak, cztery takie kody kreskowe. Ja się wtedy zapytałam: przepraszam, ale czy mogę patrzeć, co pan robi na moim telefonie? No więc pokazał. No i mi mówi: to no, znasz takie numerki. Znasz takie? Tak jest. I wydaje mi się, że to były kody udostępniania lokalizacji Było na 100%, on mi to powiedział Tak, udostępnianie lokalizacji tak. telefonu e, no. Powiedział, że jak ukradnę kiełbasę w sklepie, to mnie znajdą No więc serdecznie pozdrawiamy, hmm. białoruski wywiad Trzymajcie się panowie No i mam nadzieję, że obserwujecie i trzymacie pieczę nad naszą bezpieczną podróżą no. po Białorusi będziemy, Ja myślę, że teraz cały życie będziemy już bezpieczni z naszymi telefonami Chylimy no. <laughs> czułko Ponad 3 godziny jesteśmy w Białorusi. Co nas tutaj czeka? Nie wiem, ale trzeba pieniążki wymienić. Jesteśmy w sklepie. Powiem wam, że alkohol mocno mi się rzucił w oczy, gdzie faktycznie cena wódki jest drastycznie niższa, ponieważ koszt jakiejś wódki to jest za litr 16 zł, tutaj są jakieś winka, ale te winka to są wszystko zachodnie produkcje, więc one będą droższe. Jedna złotówka to jest mniej więcej. 1,2 rubla białoruskiego. Idziemy sprawdzić inne ceny. O, kola! Zaraz zobaczymy. Coca-Cola. 2 litry Coca-Cola, 4 ruble, 5 zł. Teraz ta część mnie chyba najbardziej interesuje sery. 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 Ale zobaczmy. To jest takie miarodajne. A to jest taki domaszny. Twaruk domaszny, 350 gram, 4 Z kawałkiem. To? Deser. Coś z deserem. Tutaj jakieś serki po dwa dwa z kawałkiem o ciekaw Zwy, jestem bo ci panowie z, z, Biał, z Białorusi mówili że tutaj nabiał i różne tego typu przetwory mają wysoką jakość że rząd że Łukasz że Łukasze e, ogólnie uroż to też twaróg ale u nas takiego nie ma u nas takiego nie ma ale faktycznie no dobrze to wygląda nie no. Ale te ceny są, powiedziałbym, zobacz, tutaj jest smietana. Złoty 20. Nie, no, z, y, złoty 20, to tutaj yy, będzie złoty 80. Powiedziałbym, że no. smietana 15. Też 3. 3,50. Ciekawe. Co tu? O, to takie batoniki twarogowe. Ej! Sobie takiego jednego. Patrz, po złotówce. To jest waniliowy, to jest to migdałowy kokosowy. Ojejku, zobacz i to, tutaj jeszcze to jest jeszcze w takiej... Wow! Ja to muszę mrożonkę zjeść. To są fajne! Podoba mi się tutaj ty. Jakieś ogórciki takie Aktimele acti, po 2,80 po 3 zł. U nas takich już za tyle to nie uświadczysz, Naprawdę jakieś galaretki. Ty! Galaretki! Przekroczył granicę świata tyle zwiedziła się podnieca takimi rzeczami. Okej, okay, podniecam się. A najbardziej co mi się podoba. Ty, Hania, padaj mleko w worku. Czujesz to? Mam na mleko w Ale kiedy to było? 10 lat temu? Mleko w worku. Czujecie to? Białoruś, kocham, to ty. Panie, jakieś zmiany. 3,5%. to jest super. 3,5% mleko w worku. Jogurt w worku. Jogurt w worku. Ej, przypomina się dzieciństwo, co? Tej półki wcześniej nie widziałem. Nie będę patrzył, jakieś tam berbeluchy po. 20 parę złotych, tylko pokażę Wam najtańszą berbeluchę. Berbelucha najtańsza. Jezu, sama jakieś, same jakieś drogie ty. Nie... Nie wiem, wcześniej jakoś było więcej tych tańszych na bezsłówce. Ty. chyba, chyba kradną. Czekaj. Żubrów.. Żubro... Browaja. Co kradnął? No zobacz każdy ma ten. A no tak, nie no, to tutaj wiesz, z alkoholem. To trzeba uważać. Ale nie no. Taka półlitrówka, no to będzie 15 złotych. Proszę proszę zobaczyć. Hispa, hiszpańskie wina, włoskie wina y, co tu jeszcze? Dużo tego jest. Pozdrawiamy sankcje z Unii Europejskiej. Co tu mamy jeszcze? Mołdowa, Grecja, Austria. Austria, Gruzja, Azerbejdżan. Zobaczcie, nawet u, w Polsce nie ma takich z Azerbejdżanu. Ja cię, i takie winko z, Azer z Azerbejdżanu 2017 rok dosłownie 20 20 parę złotych. Kania, i to są ludzkie ceny. To są ludzkie ceny, to są ceny, które faktycznie no już u nas nie uświadczysz za taki napój kokosowy. Ile to może kosztować? Tu multiwitamina, kokosowy kosztuje 2,50 Taki kolorowy No takiego już kolorowego nie uświadczysz Jakieś zupki, nie zupki za 2 zł No przecież czegoś takiego uświadczysz Ale bardzo słaba jakość Zobaczmy jeszcze kawka O, jaką chcesz? Ty, ja nie wiem czy ja się tutaj może nie przeprowadzę A przepraszam ja wam ceny pokażę. Cmentarze wam pokażę ceny wam pokażę 2,58 No to będzie, moi drodzy, jakieś 3 zł za, za kilogram cukru. O 3 zł 65 lat doświadczenia. 3 zł za cukier. Dziękuję, proszę. Litrowy olej, bo to też jest dobry wyznacznik. 5 rubli, no to będzie 6 zł. 6 zł za butelkę oleju. Dajcie znać, ile teraz w Polsce? O, tu nawet tańszy można kupić, ale to jest 850 ml. Proszę. Ja, jestem, ja tak się trochę czuję, jakbym 10 lat się cofnął cofnął w czasie. Tutaj koleżka podpowiedział, że to stara, jeszcze sowiecka yy, mrożonka. Mrożonka to nic innego jak lody. A my weźmiemy, czekaj jak to obsłużyć. A ja wezmę taką starą, o, o nie, o taką, taką czekoladową, czekoladową starą mrożonkę, o, starego typu. A ja takiego marcepana na dobry początek. Mam Twarożek, ale tu jest napisane, to jest marcepan. Marcepan. I jest przepyszne, taki zbity twarożek słodki, pyszny. O, ja mam mrożonkę. Czekajcie, muszę tutaj wyciągnąć. O, tutaj. I to jest stara taka sowiecka mrożonka. Taka w bafelku. Jak miał zawód? No, Władek. Władek, Władka poznaliśmy w sklepie. Władek po polsku normalnie elegancko mówi. Da, gada. gada. Gada, dobrze gada. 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 A to jest Władek, sowiecka mrożonka. Jak u nas w Białorusi mówię, siadaj, gadaj, odpowiadaj. Siadaj, gadaj, odpowiadaj. Pięknie. Piękny początek, ale mleki, mlekiem, mlekiem, Władek, mm -hmm. mlekiem. No, Daj spróbować. Taka naturalna, dobra no, Hania. Dobra, no. Ja w szoku, ja w szoku. Powiem wam, że zetknięcie z Brześciem to po prostu mnie tutaj przera pr pr przerasta, przerasta, ale tak pozytywnie przerasta. No jestem zdziwiony pozytywnie, nie wiem co dalej będzie, naprawdę. Tak śmiechem, żartem wpadła tam Hanna na to przesłuchanie. Ja tam wpadam, patrzę, Hanna tam trochę taka rozdygotana i tak mówi, ty, ja się stresuję. <grym> tam gość w ogóle um, przegląda jakieś tam Facebooki, social media. Ja ciekaw jestem, wiecie co, czego jestem ciekaw? Co się wydarzy, jak my będziemy wracać. Bo mają zdjęcia, coś tam w telefonie porobili, mają zdjęcia, co robię, yy, paszportów, więc w internecie mnie znajdą szybko. I ciekaw jestem, co się wydarzy, jak będziemy wracać. Bo. Przez ten czas, jak my tutaj jesteśmy, no to oni sobie spokojnie mnie sprawdzą od A do Z zapewne. No zobaczymy. Czas pokaże. Na początku moi drodzy, co się rzuca w oczy, to to, że jest czysto, cicho, spokojnie, elegancko. O! Liturgia w cerkwi prawosławnej. Zobaczcie na to. Proszę bardzo, duży hotel in tourist. Zawiały mi takim troszkę powiedziałem PRL-em. Podoba mi się to. W sumie nawet bym się zapakował do tego hotelu, ale znając że to pewnie cena to jest wystrzelona. Tak strzelam, no. Z 300 za noc, to pewnie by było trzeba posmarować. Małodia. Małodia z sk skol kolko a na noc ile za jedną noc? Turisty. No tańsze jest na dzień 60 dolarów. No tak, zaraz, zaraz swe, wszystkie mieszkania z zdane. Bardzo dużo jest z Grodna, z Mińska, z Rosji turystów. No? I bardzo droga jest zaraz. No właśnie. 50 dolarów nie znajdziesz mieszkania. Nie znajdziesz? 70, 80, 90, 100 dolarów. 100 dolarów? A to drogo. Drogo, drogo? A drogo. jak nie będzie nikogo, to będzie tak 20-30 dolarów. Aha, w ten sposób. A no widzisz, słuchajcie, nie wiem czy w jakimkolwiek wcześniejszym kraju udało się zrobić internet tak szybko jak tutaj w Brześciu na Białorusi. W szoku jestem, Wałody nam pomógł, przyszliśmy, gościuwa tylko wzięła pieniądze, ja zeskanowałem, szybka akcja, reakcja, Bieltelekom, Bieltelekom, przypomina mi się telekomunikacja polska, proszę. Jesteśmy w centrum brześcia. Życie tętni, można kupić różne pamiątki, obrazy. Spokój, rękodzieło, kolczyki. Zobaczcie, jak tutaj sielsko. Ja mówię tak, do Hani, Hania, toż to inny świat. Tak blisko granicy. A tak inaczej. Tak zupełnie inaczej. Mam tak Mocne, uderzające pierwsze wrażenie pozytywne, że nawet koza, koza tadżycka czy afgańska byłaby ze mnie dumna. Mamy ale... czegoś do zjedzenia, czegoś przepysznego. To prawda, ale Hania, czy ty też masz takie mocne, pozytywne uderzenie? Tak, jest to tak spokojnie, trochę tak podobnie do Białej, jak do Białego stopu, że jest tak spokój, cisza, ludzie sobie spacerują. Ludzie są pięknie ubrani, co u nas jakby trochę się zmienia. Nie mówię, czy to źle, czy dobrze, ale po prostu się zmienia, ale ludzie są ładnie ubrani. I widziałam już dwóch mężczyzn z kwiatami w rękach. Ta kultura tu pozostała. Pewne aspekty architektoniczne nawiązują do komuny. Ale powiem Wam, że ja, w tego typu klimacie, że tak to określę, który jest wokół mnie, przyznam szczerze, że bardzo dobrze się czuję. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mam. Bardziej wolę taki klimat, powiedziałbym, postsowiecki, niż jakieś takie nowoczesne kraje, które błyszczą. I złotem oblepione. Tak w cudzysłowie rzecz jasna. Przed nami wyłania się pomnik tysiąclecia Brześcia Bufet. Wchodzisz, jesz ile chcesz? Kafe. Wchodzimy. Patrzymy. Co dobrego mają. O idealnie. Można sobie popatrzeć. Do czterech razy sztuka. Zamówiliśmy na sam początek. Barsz, chciałem powiedzieć burszcz, e, burszcz białoruski. No więc popróbujemy sobie najpierw barszczu, a później zobaczymy co dalej. E, Mohamedem Rosyjskim rozmawiamy i razem wróciłem dla mnie i dla. I Ani, ja nie wiedziałam. Nie no, nie, bo dla niej, albo ja dla niego chciałam powiedzieć, ale żaden z nas nie znał jest Dobrze to wygląda. Bardzo barszcz. Dobrze. Proszę po białorusku. Z chlebkiem czarnym I... ale prosto z pieca chyba. Ale smacznie. bardzo ładnie podany. Ale jaki klebek nikogo mm. nigdy nie jadł. No. Tak. Próbuję. Ale aromatyczny. Boże. Takie jedzenie po Afryce to jest szok. Ale ten, nigdy takiego chleba nie jadłam. Jest taki aromatyczny i drukowany. Inny, inny? Nie? Inny, no? Próbuj szefowo Gorące co? Tak jakby nam gotowali mm. specjalnie. Całkiem inny niż nas. Nasz i tłusty. Całkowicie inny, no? Całkiem. Całkiem nawet jak ukraiński, zupełnie inny. Co Prosiłem, żeby przynieśli później. A tutaj są placki ziemniaczane z grzybami. Jedzonko takie powiedziałbym kaloryczne, takie tłuste, fajne. Fania, jak zamówiłaś jeszcze chlebek czarny? Z my mogu dwa razy czarny chleb. No i psio. Wszystko wszystko zrozumiałe. Draniki. Nic innego jak od słowa trzeci czyli placki tarte po białorusku Moi drodzy, proszę zobaczyć jajka tutaj nie ma ziemniak, troszkę marchewki i próbujemy proste, dobre udanie. Towarzyszko, gdzie nasz towarzysz? Towarzyszu, zmierzamy w tamtą stronę Towarzysz Lenin, Włodzimierz Mało już jest miejsc wokół Polski gdzie można spotkać Towarzysza Lenina. Jako ciekawostkę rzucę, że w Krakowie 10 grudnia 1989 roku, kiedy to nastąpił, nastąpiły małe kroki, małe wielkie kroki ku zmianie ustroju. Podczas protestu Federacji Młodzieży Walczącej w Krakowie, moi drodzy, towarzysz Lenin został kurtuazyjnie zdemontowany. Witamy towarzysza. Ciekawe gdzie pokazuje towarzysz Z którą strony? Na Moskwę Na bank no. Na 100% Hania jadę po nas No ja jadą już po nas no. Hania obcykana. Nie. Mówi, ty Tomek nie wrzucaj, nie wrzucaj, na, nie wrzucaj, bo jadę po nas No jadą Trzeba się zawijać Brześć Brześć, żałuję, że nie mogliśmy pojechać na Grodno ale tak, będziemy w brześciu, później będziemy malutkimi krokami kierować się na wschód jeszcze dalej. W Białoruś. Jak jechaliśmy na granicy, to Andrzej mówił, że zdziwimy się, jak tutaj czysto jest. Tak Andrzej jak w, oni... sensie, w sensie Białorusi. Białorusi. Białorusi tak. E, tak jak oni się dziwili, jak było czysto w Polsce 20 lat temu i rzeczywiście to jest mega czysto. To prawda, zobaczcie to jest na to. Bardzo taki plac. Ogólnie trzeba zaznaczyć, że w Białorusi dużo ludzi nie ma. Jak spojrzymy na demografię. To Białoruś, jak dobrze pamiętam, w 2022 roku liczyła 9,5 miliona mieszkańców. Nie wiem czy byście się spodziewali takiej liczby. 9,5 miliona, biorąc pod uwagę fakt, że duża ilość, duży procent ludności wyemigrował na zachód między innymi i w różne inne części yy, świata, oczywiście wiadomo z jakich przyczyn. Powiedzmy z przyczyn lepszego życia, o tak to będzie bardzo bardzo ładnie nazwane. No to fakt jest, że ta oficjalna liczba 9,5 miliona diametralnie się zmniejsza. A to, że widzimy dużo ludzi na nagraniu, to tylko i wyłącznie fakt tego, że jesteśmy w jednym z największych miast w Białorusi. Kiedy szukaliśmy restauracji, podeszły do nas takie trzy babcie, przywitaliśmy się i mówimy, że my z Polski, a jedna z tych babci mówi: Ja też z Polski ja się w Polsce rodziłam, i mówi, Wy do mnie przyjdź, ja tu mieszkam, tutaj za rogiem. A ona tak w centrum mieszkała. Mieszka, mieszka. I tak nalegała, nalegała, nalegała. Ale taka przekochana, przez Ona po prostu z całą serdecznością chciała, żebyśmy my do niej przyszli. Dawno czegoś takiego nie było, w sensie jest to tak unikalne, żeby ktoś po prostu, no ale tak, e, Wałodzia, który pomagał nam na wstępie, którego zobaczyliście na odcinku dzisiejszym, tak samo, no, mówi tak, no to chodźcie, ja wam pokażę, gdzie SIM-kartę kupić, gdzie w ogóle, wiecie, co i jak, wytłumaczył wszystko, tak się starał w języku polskim mówić, że naprawdę, no niesamowite. A pięknie mówi. Tak, pięknie. Ale ta babcia to normalnie jest serduszko. I gdy, jeszcze gdybyśmy tam Gdybyśmy poszli, to byśmy tam normalnie u tej babci mieli nocleg. Jeszcze dodam, czemu się z nią zaczęliśmy rozmawiać, bo przytrzymaliśmy im drzwi do baru, bo ona z dwoma koleżankami wychodziły i miały wszystkie takie piękne, duże kapelusze i kolorowe sukienki. Wyglądały jakby się po prostu umówiły w co się dzisiaj ubiorą. Tak obioram. jest, Hania mówi, ale Słucho. panie mają piękne sukienki. No i tak od słowa do słowa, tak zaczęliśmy rozmawiać. Ale niesamowite, jaka gościnność, jakie ciepło. Tak, przeogromne. My na osiedlu. Możecie zobaczyć, jakie furki stoją. No, taki powiedziałbym, jak w Polsce. Raz gorsze, raz lepsze. Nie ma co tutaj mówić, że jest naprawdę dostojnie. Jest tak swojsko. Tak jak lubimy. Hanio, pierwszy egzamin naturalny z Białorusi. Jak jest po białorusku salon urody? Salon. Krasoty. Matu... <głos> <głos> Krasota. Matura zdana. on <noise> krasot. Jak krasiwa, ja? krasoty. Gostynica, kofe, westa. Tutaj można kimać. Ej, chodź zapytamy ile kosztuje nocleg. No to dawaj. dawaj. Hanie, w hotelach pracuje pan. Ona, ona będzie ten. Tego, żeby kwasu nie narobić. Zapytaj nie no. ją. Dawaj morda. Vesta. Weszli, popatrzyli, zapytali: Jak myślicie, ile będzie kosztować tutaj nocleg? Taj hotel był taki. No tak jak w, w Polsce sowieckim... tylko 90 lat, w latach 90. Tak, taki sowiecki fajny by. styl. Rybki były oczywiście. A rybki no <laughs> koniecznie musiały być, rybki musiały być. Słuchajcie. I ta recepcja, która jest taka mega zabudowana, tak. jakby Panią I pa i, pani tam, I Pani tam na ściance ma dzwonki, dzwonki, kolekcję dzwonków. Tak. Ale ze śniadaniem, uwaga, uwaga, na dwie osoby jedna noc kosztuje, uwaga, 230 złotych. Ulica Lenina. Ulica Unii Lubelskiej. 1919-1939 Szanowni Państwo, nie będziemy takimi bogaczami, nie będziemy iść do hotelu i za 230 zł spać jednej nocy. My pokłonimy się jednej z ciekawszych opcji czyli wykorzystaniu znajomości z różnych części świata. Mamy znajomego Baciuszkę z Siemiaty, czy Mirosława, którego serdecznie pozdrawiamy, który ma znajomą Irenę tutaj w Brześciu. A ta, że Irena, że zna Mirosława, to też praktycznie zda nas. No więc mamy nocleg. Mamy nocleg po znajomości w Brześciu na Białorusi, gdzie jesteśmy pierwszy raz z ludźmi, z ludźmi żyć trzeba dobrze. Hanie, nie pękaj! Jak my granice przejechali, to my, to my przejdziemy. Me, medyczna, medy, medyczna ja służba. Dobra, moi drodzy. Wszystkiego dobrego. Kłaniamy się bardzo nisko. Łapeczka, komentarz i rzecz jasna poczta sandałowa. Widzieliście, wydygała. Hanula. Dobrze, moi drodzy. Czas kończyć odcinek. Słyszymy się w kolejnym. Zobaczymy, czy Białoruś nas jeszcze czymś zaskoczy. Miejmy nadzieję, że pozytywnie. Trzymajcie kciuki i do usłyszenia czołem!